Cześć, z tej strony ziomcafe i to nie będzie kolejny let's play akurat. To będzie informacja dotycząca kolejnych let's playów, które będą udostępnione na moim kanale. Otóż miałem zamiar nagrywać Fable The Lost Chapters albo Titan Questa z dodatkiem Immortal Throne. Tak więc, jakbyście mogli, to byście zdecydowali. Byłoby bardzo jasno, gdyby było łapka w górę, to jest Fable, a łapka w dół to jest Titan Quest. Tak więc proszę, abyście głosowali. Wiem, że widzów na kanale nie jest zbyt dużo, ale mam nadzieję, że weźmiecie w tym udział. Mam nadzieję, że polubicie moje filmy bardziej niż dotychczas. I ogólnie mam nadzieję, że będzie fajnie. <laughs> Tak więc pamiętajcie, góra to Fable, a dół to Titan Quest. Łapkujcie, oceniajcie, komentujcie, <laughs> subskrybujcie oczywiście i na razie.